Dzisiejsza moja oferta pracy jest we Frankfurcie nad Menem. Tutaj praca jest w systemie dwuzmianowym i jest potrzebny spawacz TIG. Spawa się tutaj ze stali czarnej i nierdzewnej. Spawa się tu różne elementy pod zamówienie klientów, czasami mogą być także pojedyncze sztuki, dwie, trzy, według zamówienia. Praca w związku z tym jest z rysunkiem technicznym. Co jest potrzebne z Twojej strony, abyś mógł rozpocząć tam pracę? Na pewno Twoje dobre umiejętności przy spawaniu TIG-iem. Potrzebny jest certyfikat, potrzebny jest chociażby delikatny, podstawowy język niemiecki, auto na dojazd do pracy z miejsca zakwaterowania, znajomość rysunku technicznego. To, co Tobie mogę zaproponować, jeżeli spełniasz te warunki i masz gotowość, żeby rozpocząć pracę w najbliższych dniach, to, co Tobie zaproponuję, to będzie niemiecka umowa o pracę, zakwaterowanie w pokoju jednoosobowym i bardzo fajne pieniądze. Tutaj, jeżeli przepracujesz na przykład 168 godzin pracy i jesteś na pierwszej klasie podatkowej, to spokojnie zarobisz 3200 euro netto. Jeżeli przepracujesz więcej godzin, to oczywiście otrzymasz większe pieniądze. Zainteresowany ofertą, wysyłaj swoje CV, wysyłaj swoje dokumenty do mnie na maila. A jeżeli to nie jest oferta, na którą czekałeś, to zaobserwuj mój profil, bo każdego dnia umieszczam tutaj nowe oferty pracy i może jutro, a może pojutrze będziesz tutaj miał ofertę, która właśnie jest dedykowana dla Ciebie. Zaobserwuj, żeby nic Tobie nie uciekło.